Buongiorno. Jest piątek. Jakoś przed 7. Jest -4. Noże z rzeki już w kolekcji. Do zoba nad rzeką. Ale ładne miejsce. No, ale piękne.
Tylko zobacz, to jakby czysto było, nie?
Ale płytko. Jakiś staw powstał.
Stara jakaś rzeka.
No. No tu jest jakiś kisiel w tej wodzie. Jakieś stare koryto rzeki, nie?
To śmieci się dopiero.
Pozwiedzaliśmy. Idziemy rzucać. Tada! Fajnie tu jest. No dobra, Piotr rzuca tam, a ja tu mam ślisko i już miałem bam przed chwilą na tym. Niech lina namoka. Piotr wyciągnął kawałek kątownika. Zobaczymy, czy ja coś wyciągnę. Klei się? Tu też coś siedzi. O, fajny nos. Jeszcze duży Irek dojedzie z dzieciakami. Będziemy się bawić. Pusto.
Widzisz klej?
Do czego?
Do supa, zobacz.
Ała. Tadam! <laughs> Tu jest sprawca. Tadam! <laughs> Próbujemy wywalczyć. Nie jest kolorowo. Mamy spięte dwie liny. Piotr pójdzie mostem górą. Albo we dwóch i spróbujemy go odkleić, bo inaczej nie widzę. Ciężki temat. Przystał się skubaniec. A to nie byle popierdółka, tylko maktum, nie? Uff. Dobra. Idziemy. Lina się ciągnie. I na szybkie szarpnięcie powinienem odkleić.
Taki jest plan. Ale liny idealnie, panie. Poszło! No, super mega MC. Dobra.
Ale bez żadnego oporu, ty.
No, a tak bym go nie odkleił. Dobrze jest.
Tam jest taka kładka też, widzisz?
Pójdziemy, no. Ale fajny klimat. Ja zobaczę tutaj. Fajne miejsce. Chyba głęboko, no. Wola się klei. Ale bo mura jest taki. Czysto na razie. <laughs> Piotruś, co się stało? Linę rzucił z magnesem. Idziemy szukać. Taka akcja, że będzie ratunek magnesu. Tu dziewczyny od Irka rzucają. A wiesz mniej więcej jak poleciał?
Nie, nie, to.
Jest? <laughs> Masz ją? Nie. Trzeba wycelować dobrze. Pożyczy ci mój magnes, Piotr? <laughs> Nie, nie chcę. Dobra, kotwica zadziała.
Nie, bo się zbierałem tak.
Jest końcówka liny, patrz, nie dociągnę, widzisz ją?
Piotr rzuca.
Tutaj w tym.
Nie, to rzucę.
Tu zaraz z brzegu jest, zobacz.
No widzę, widzę tutaj kikuta.
To jest końcówka liny jest.
Kikucik. Coś dzisiaj nie ten. Nie ma szczęścia na magnes. Zaraz ją wyjmie. Ale czy wytrzyma? Czy wytrzyma tyle do końca? Chodź, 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 magnes. Idzie, idzie, idzie. Kurde. Ty masz zaczep jakiś tam, wiesz? Masz, masz.
Trzymaj to.
Rzuć, rzuć na glebę, rzuć. Irek magnesem wyciągnie. Jest. Powoli, Piotr. Brawo ty. Wyjęty. Lecimy pod inny most.
Tak.
<laughs> Przygody od rana, jak nie zaczep. Słuchajcie, nie łowimy, tylko zyskujemy.
Chłopaki uratowali tyłek.
Tak, jest dobrze.
Troszeczkę. Bo samemu jakby był, to zapomnij.
Jest git.
Chyba że w wodorach by tak się próbował w leśnie, ale to znam, to ja wiem, bo tutaj jest trudno.
No. Tu ja bym się bał. Jedziemy pod inny wiadukt.
I lecimy na parcelę Lorbasa. Pod most. Gościcino Wielkie, czy jak to się nazywa ta miejscowość?
Wejherowskie.
Wejherowskie. Chyba masz co?
Mhm.
Masz jaki... O. Tu jest jakiś kęs, jakieś coś.
No, coś jest.
O. Co to by było? I za ile za to chcesz? Kotlet, panie.
No, ale co to jest? Ja nie wiem, zobacz co to jest.
To jest wichajster, coś od czegoś. <laughs> Biżuteria. I moneta.
A moneta to już jest.
Aha, jeździ z nami.
Jeździ z nami.
Jest srebro. Dobre. Dwa podczepione, ale próbujemy to powolutku, powolutku. A, puściło.
O, puścił.
Ale coś bolszego tam jest. Bo jesteśmy w Bolszewie, tak?
Puści się.
Dobra, czekaj. Nadepnij, połóż go na glebę. Połóż go na glebę, ja go tak, tak nie. Szkoda ten, no, nogą. Połóż go. <laughs> No, połóż całki.
Nie.
To tak, i trzeba uważać na wędlinę. Dobra.
O, masz go?
Coś podłużnego.
Pręta.
Kręcisło. O, ale ładne. Jakiś zwijany.
No. Parę prętów.
O, ciężkie. No.
Nie, ale byśmy to wyciągnęli.
Ale ładne.
Nie, to byście wyciągnęli.
To ma być wyjął. Zobacz, ile to waży.
Cała śruba. I ja.
Mistrz. Zobacz. Brawo ty.
No. Pan dnia.
To tam jeszcze większe kotlety. Powoli, powoli, nie szarp się.
No, chciałbym.
Bo ja to podnoszę, czujesz? Coś mamy, Irek. Pocałunek magnesu, ale to jest bydle jakieś. Zobacz.
Ale z mułu wyciągnięte.
Ale jak? Co to być? Ja pierdykam!
O, ale pan dnia.
Panie, z 15-20 kilo. Wow. Słynne podkłady, czy jakoś tak. To Kuba to łowił i Mario neodymowy. Podnieś na łapę i strzelamy. Ile z tego będzie?
O kurwa, 10 kilo to jest miało.
Brawo my. Lub. Wytargany.
No.
Aha. Ale ładna, pokaż. To jest kilogram. To jest złotówka. Brawo wy. Już mamy ze 20 kilo. Chyba to zaczep ma Mirek, wiesz? Zobacz. Co to za oponą leżało coś.
My próbowaliśmy ją odczepić do nas.
Kręci. Ta opona waży chyba ze 100 kilo.
Tak, próbowaliśmy.
Gdzie masz tego kotleta? Co to jest? No to z betonem wyje. Mega mistrz, to będziemy się zwijać, nie?
No nie widziałem, co to jest, to ciężko.
Jeszcze do pracy musimy jechać. Tak to wygląda. Do 3 razy sztuka.
Tam, widzisz go?
Wypłuł się? Widzę, widzę go. Trzymaj, rzucaj moi.
Ja co chwilę swój dokręcał, kurwa.
Ale zobacz, do 3 razy sztuka.
No.
Dwa zaczepy. I leży tam. Oj, powolutku.
No widzę, leży.
Leży, no. <laughs> Dobre. Trzeci i ostatni raz. Pyk. Mamy go. Magnes na magnes. Już trzeci raz dzisiaj uratował magnes.
Dobrze, że na płytkiej, nie?
Tam go było widać.
No, dobra. Już idziemy powoli w stronę auta. Tak to wygląda. Irek jeszcze zostaje. A Piotr już nie rzuca, bo trzeci raz już stracił magnes. Także trzymaj się, Irek. Do zobaczenia, dziewczyny. My lecimy. Jeszcze tylko złom pozbieramy. A trochę jego jest. Także tak. Pozdrawiamy z nad fajnej rzeki i fajnego mostu.